Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux&Happy. Dziś odpowiadam na ciąg dalszy pytań z Q&A. Przypominam, że są to pytania, które zadaliście mi na moim Instastory. Kilka już <laughs> teraz będzie tygodni temu pogrupowałam je w takie grupy tematyczne i pomalutku próbuję odpowiadać na nie w kilku filmikach, ponieważ no, nie chciałam robić takiego Q&A, który miałby półtorej godziny, bo byście się zanudzili i pewnie nikt by nie dotrwał do końca. No dobrze, to takie pierwsze pytanie, które wiecie co, ja je odsuwałam w czasie i nie chciałam specjalnie o tym opowiadać, ponieważ jest to mój bardzo duży wyrzut sumienia. MP zadał mi pytanie, czy ćwiczę i co robię w wolnym czasie? Kochani, no więc tak, to właściwie ta pierwsza część tego pytania sprawiła, że tak odsuwałam w czasie, czy ćwiczę. Wiecie, że kiedyś ćwiczyłam, że kiedyś trenowałam, że robiłam treningi na rurze, wcześniej tańczyłam, ale to naprawdę lata świetlne temu. Natomiast przyznam Wam się zupełnie szczerze, że od półtora roku bywa, że ćwiczę, jest to niestety niezwykle rzadko. Jest to mój ogromny wyrzut sumienia, ponieważ wiem, że powinnam ćwiczyć, ponieważ wiem, że muszę ćwiczyć, żeby dobrze wyglądać, żeby być w formie i że chcę ćwiczyć, tylko mi się nie chce ćwiczyć. I dajcie znać, czy Wy też tak macie, że jesteście takimi potwornymi leniuchami jak ja, bo jest to mój duży wyrzut sumienia i też już mąż mi powtarza wielokrotnie, że powinnam zacząć ćwiczyć. Im więcej osób mi mówi, że powinnam zacząć ćwiczyć, tym bardziej ja odsuwam to w czasie. No jestem leniuchem, no muszę Wam się przyznać do tego, że wybiorę drzemkę prędzej niż właśnie ćwiczenia. Natomiast przechodząc sprytnie do kolejnej części tego pytania, co robię w wolnym czasie? Staram się w wolnym czasie, jeżeli w ogóle go znajduję, staram się oprócz oglądania filmów na Netflixie, seriali, słuchania muzyki, audiobooków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to staram się w jakiś tam sposób rozwijać. Mało tego czasu wolnego mam. Mogę właściwie wybierać jakieś aktywności wieczorne i ostatnio w Domu Kultury Kadr na Mokotowie w poniedziałki wieczorem są bardzo ciekawe zajęcia. Jedne są z filmu fabularnego i po nich kolejne zajęcia są z filmu dokumentalnego. Od pewnego czasu uczestniczę właśnie w tych zajęciach Świat w kadrze. Jeżeli ktoś z Was interesuje się również robieniem filmów, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Na naszej grupie są jeszcze miejsca. Myślę, że będzie Wam się podobało. Te zajęcia są dosyć tanie, kosztują 170 zł miesięcznie. Prowadzi je reżyserka filmów dokumentalnych. Rozmawiamy o filmach dokumentalnych, oglądamy filmy dokumentalne i będziemy finalnie robić własne filmy dokumentalne. Także Wkręciłam się w to, bardzo mi się to podoba i teraz idę w tym kierunku, wiecie, że interesuje mnie to filmowanie. Oczywiście takie filmiki na YouTube'a są mało wymagające, stawiam kamerę i gadam głupoty do Was. Natomiast no, tam staram się, zawsze mnie ciągnęło do zrobienia takich bardziej trochę artystycznych filmów, takich głębszych. Nie wiem, czy to zrobię, czy nie, ale na pewno bardzo ciekawe i rozwijające jest uczestniczenie w tego typu zajęciach i poszerzanie swoich horyzontów. Kolejne pytanie jest od Ewy Rybarczyk. Widać, że jesteś pewną siebie kobietą. Czy zawsze tak było? Ojej, słuchajcie, no nie było tak, nie było tak. To, że ja jestem pewna siebie, to jest tak, wiecie co, że ja bywam pewna siebie i bywam w tej chwili chyba częściej pewna siebie niż kiedyś, bo jest to praca, jest to proces. Przez wiele, wiele lat niestety miałam problemy z tą pewnością siebie, natomiast zawsze byłam osobą śmiałą, byłam osobą no niepewną siebie, byłam osobą śmiałą i byłam osobą, która jak się przygotowała bardzo dobrze do zadania, które miała wykonać, to wtedy byłam pewna siebie, więc na początku rzeczywiście to był bardzo długi proces nabierania tej pewności siebie wraz z wejściem w dorosłość, w dorosłe życie. I rzeczywiście były takie momenty, że w takich nowych sytuacjach się czaiłam, byłam niepewna, natomiast im więcej doświadczenia zdobywałam, tym ta pewność siebie rosła. Więc ja myślę, że kluczem u mnie do jakby takiego wyleczenia się z tego bycia może mniej pewną, bo ja nigdy nie byłam taką niepewną osobą albo nieśmiałą, z bycia może mniej pewną do bycia pewną siebie, to było przygotowywanie się do wszelkich zadań, które miałam wykonać. Jeżeli miałam wykonać prezentację przed dużą grupą ludzi, na przykład na konferencji, to kluczem było przygotowanie i ja się potrafiłam karmić tym, że mi zaczęło dobrze iść. Czyli jeżeli początek prezentacji był udany na przykład, to dalej już szło i dalej już leciało. Tak samo jest ze wszystkimi innymi dziedzinami w życiu. Jak już zacznie się coś dziać i zacznie mi dobrze iść, wychwytuję takie pozytywne aspekty z otoczenia. Sama też widzę siebie, tak? Dużo pewności siebie dała mi praca na YouTubie, robienie tych filmów dla Was, także dziękuję Wam za to, ale dajcie znać, jak to jest u Was, czy czujecie się osobami pewnymi siebie i czy zawsze tak było, bo mi się wydaje, że taką pewność siebie to się wynosi jednak z domu, z rodziny. To jest ta skorupka, tak? Czym ta skorupka za młodu nasiąknie, to wtedy w życiu ma łatwiej. Więc bardzo ważne jest, żeby te dzieci, jeżeli je mamy, to żeby budować tę pewność siebie u nich, żeby oni czuli, że są wspaniali, dobrzy, że wszystko mogą. Oczywiście bez przesady, nie możemy mówić dzieciom, że są wspaniali, cudowni, jeżeli nawalają. Trzeba umieć powiedzieć im prawdę w taki sposób, żeby nie niszczyć im psychiki, Co też nie jest łatwe, <laughs> ale żeby uczyli się po prostu. Dobra, przejdźmy do kolejnego pytania, które jest zupełnie na inny temat. Zupełnie na inny temat. To będzie taki, słuchajcie, miks tematyczny, mam wrażenie. Czy będziesz jeszcze robić botoks? Pozdrawiam z Nowego Jorku. I to pytanie zadała mi Edyta Pisterer. Czy będę robić botoks? Boże kochany, ja w tej chwili botoksu nie robię, nie robię niczego związanego z medycyną estetyczną na mojej twarzy. I na razie nie planuję. Chcę zobaczyć, jak będę wyglądać. Na razie czuję się dobrze, nie jest jeszcze źle. Może wtedy tego botoksu było tak dużo, że <laughs> jeszcze schodzi, no ale nie, no słuchajcie, już czoło jest całe pomarszczone. Na razie czuję się z tym dobrze. No nie wiem, czy postanowiłam starzeć się z godnością. No chyba nie, no nie wiem, czy jest coś takiego jak w ogóle starzenie się z godnością, jest to dosyć niefajne określenie. Nie planuję. Planuję bardziej robić takie zabiegi, które będą poprawiać kondycję mojej skóry, aniżeli botoks. To chyba tyle. Ja w ogóle planuję jakiś konkretny film dedykowany, związany z tym tematem, także poczekajcie jeszcze chwilę, a na pewno będzie więcej na ten temat. No i pomału idziemy do mojego niebezpiecznego hobby, czyli Julia Falowska zadała mi pytanie, jakie pierwsze luksusowe rzeczy polecasz kupić jako must have dla początkujących? Julia, dziękuję Ci za to wspaniałe pytanie, odważne. Ja bardzo odważnie odpowiem, żadne. <laughs> Nie idźcie tą drogą, rzeczy luksusowe wciągają, rzeczy luksusowe wyjadają pieniądze z naszego konta, rzeczy luksusowe dają nam frajdę i radochę. Na chwilę szczęścia nam nie dadzą. Ja bym była za tym, żeby bardziej to były rzeczy dobrej jakości, aniżeli luksusowe. I jak możecie, to po prostu nie idźcie tą drogą. No, po co się wciągać, po co się wkręcać? Teraz jakby zaprzeczę całej idei tego kanału, prawda? Wiadomo, że ja luksusowe rzeczy mam, że luksusowe rzeczy kupuję i pewnie nie jestem aż tak odważna, żeby przestać je kupować, bo jest to jakieś tam moje hobby niebezpieczne, że jestem wkręcona w to, że lubię to, lubię Wam pokazywać, lubię mieć, lubię kupować, lubię się otaczać takimi luksusowymi gadżetami, ale tam nie ma szczęścia, słuchajcie, to Wam nam daje jakiś taki kick po prostu na chwilę i później, wiecie, to przechodzi. Mi się zdarzyło nieraz kupić coś luksusowego i po prostu jarać się tym, niesamowicie ekscytować przez 3 dni, a później jakby ta rzecz powszednieje. Nie ma takiej rzeczy, która Wam nie spowszednieje, tak mi się wydaje. Także najważniejsze jest, żeby czuć się dobrze ze sobą. Jak chcecie coś zmienić, to To nie wiem, idźcie w takie rzeczy dobre jakościowo, które naprawdę będziecie długo używać, bo to jest chyba taka prawdziwa wartość, tak? Takie może rzeczy sentymentalne, no nie wiem. Kolejne pytanie od tej samej autorki pytania, od Julii. Jakie pieniądze jesteś w stanie poświęcić na modę i dodatki? No właśnie, Julia, to jest to, że ja niestety jestem w stanie poświęcić dużo na modę, na dodatki. Na modę może nie. Na modę staram się tak bardziej jeszcze rozsądnie podchodzić, żeby to nie przekraczało jakieś tam, powiedzmy, jedna rzecz kwoty 500 euro. Staram się, choć czasami zdarzyło mi się niestety wydać więcej na płaszcz, na buty, nawet w okolicach 1000. Natomiast na rzeczy typu, nie wiem, bransoletka, zegarek, torebka, niestety jestem w stanie wydać więcej. Natomiast ja często powtarzam, że w tym szaleństwie jest metoda, ponieważ te rzeczy u mnie jednak rotują. Chociaż wiecie, zegarek mam i tego zegarka używam non-stop i on mi daje radochę każdego dnia i uważam, że to był genialny zakup. Kupiłam go bardzo dobrze, kupiłam używany ten zegarek, kupiłam go w dobrej cenie i wiem, że zawsze będę go miała, że przekażę go mojej córce i to będzie taka pamiątka po mnie dla niej. Natomiast jeśli chodzi o inne rzeczy, to wiecie, one mi się nudzą, ja je zmieniam, staram się właśnie, żeby była w tym szaleństwie metoda jest taka, że po prostu są to rzeczy, które nie tracą na wartości. Mam kilka, rzeczywiście, przyznam się, mam kilka rzeczy, które już mi się znudziły, już ich nie chcę i ich niestety wartość spadła i jestem w stanie to przełknąć, przetrawić i iść dalej, sprzedać je poniżej, jakby z jakąś większą stratą. Ale już na pewno więcej do tej marki konkretnej nie sięgnę i więcej nie popełnię takiego błędu. Wolę kupić torebkę Chanel, wolę kupić torebkę Hermès, bo wiem, że jeżeli za 3, 4, 5 lat mi się znudzi, słuchajcie, dla mnie nie ma rzeczy takich forever bags, no nie wiem, tak mi się wydaje, chociaż w tej chwili wydaje mi się, że Reissued i moja mini to są takie moje na stałe torebki, że Hermès Kelly to jest taka torebka, którą będę miała zawsze, ale kto wie, co mi strzeli do głowy. Powiedziałam Wam już, że jeżeli będzie taka sytuacja, że muszę coś sprzedać albo że chcę wybrać coś innego, że chcę kupić kolejną nieruchomość, która przyniesie mi pieniądze, to zrobię to, to sprzedam, to zainwestuję. Dla mnie to jest taka, wiecie, no ja nie muszę tego mieć. Mogę i jeżeli mogę, to mam, a jeżeli nie mogę, to po prostu nie muszę.
Kolejne pytanie od Ask Aleksandra. Aleksandra zadaje bardzo dużo pytań. Jaką ostatnio książkę odsłuchałaś? Ostatnio słuchałam książki Katarzyny Nosowskiej, Powrót z Bambuko. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, schowam swoje oczy, żeby się wyostrzyło. To jest ten audiobook. Mówiłam Wam, że słucham audiobooków. Film na temat moich polecanych przeze mnie audiobooków podlinkuję Wam tutaj. Będzie też podlinkowany na dole. Koniecznie zobaczcie ten film. Wiecie co, filmy o właśnie książkach, audiobookach w ogóle się nie oglądają. A tyle czasu zajmuje przygotowanie takiego filmu. Nie wiem, ludzie nie chcą. Ludzie wolą naprawdę filmy o torebkach, dlatego często się mnie pytacie, czemu nagrywam o torebkach, a nie jakichś mądrzejszych rzeczach. Słuchajcie, nikt tego nie obejrzy, to po co mam nagrywać jakieś rzeczy, których nikt nie ogląda? Nikt, no przepraszam, nie chcę obrażać teraz tych, którzy oglądają. Obejrzy go 3-4 tysiące osób, a o torebce obejrzy 20, więc no widzicie, ludzie potrzebują jednak na YouTubie takich prostych rozrywek i staram się też takie rozrywki Wam zapewniać. Może nie aż takie proste, ale takie lekkie tematy. Dlatego też nie poruszam ważnych problemów społecznych, nie poruszam tematu aborcji, chociaż doskonale wiecie, co sądzę na ten temat. Doskonale wiecie, co sądzę na temat innych rzeczy, o których też nie chcę mówić na YouTubie. <laughs> Słuchajcie, wracając do książki Powrót z Bambuko Kaśki Nosowskiej. Jest to kolejna książka Kaśki Nosowskiej, której słuchałam właśnie na formie audiobooka. Dla mnie fantastyczna książka, która daje tak dużo do myślenia. To jest książka, której się powinno słuchać chyba raz w miesiącu, tak mi się wydaje. Żeby, wiecie co, uderzyć się w głowę, jak się tak jakby zapętlimy w jakichś negatywnych myślach. Kaśka jest osobą, która przeszła przez wiele w życiu, jest osobą doświadczoną, jest około 50, robiła już wszystkie te błędy, które wszystkie młode dziewczyny robiły. Już była nieśmiała, stresowała się tym, co powiedzą ludzie na jej temat. Pomimo tego, że jest osobą znaną, sławną, niezwykle utalentowaną, mądrą, taką osobą, która jest w stanie powiedzieć nie, nie robić czegoś na siłę, to zrobiła w życiu swoim tyle błędów i to nam powinno pokazać, że tacy jesteśmy po prostu, że sami się w tym wszystkim, że sami się zamykamy, że sami się ograniczamy. I proszę Was, kto jeszcze nie czytał tej książki, kupcie ją koniecznie, jeżeli wolicie papier, kupcie tę książkę, jeżeli wolicie słuchać. Są różne aplikacje do słuchania audiobooków, bardzo Wam polecam. Kaśka jest fantastyczną osobą i ta książka zmieni Wasz sposób patrzenia na świat. Mój zmieniła na chwilę, oczywiście, bo zaraz się, wiecie co, to jest tak, że się wysłucha przez chwilę, jest tak wow. Następują później poważne przemyślenia, postanowienia i potem zapominamy i wracamy do swojego chomiczego kołowrotka i zasuwamy dalej, robiąc to, Czego mieliśmy już nie robić. Także z tym Was dzisiaj zostawiam. Kto słuchał tej książki już, kto czytał tę książkę, dajcie znać, czy wywarła na Was wrażenie, bo na mnie wywarła i takich książek powinniśmy częściej słuchać, takie książki powinniśmy czytać, takie, które coś w nas zostawiają. Tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za tego Q&A. Jeżeli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je pod tymi filmikami Q&A-owymi. Bardzo chętnie będę Wam odpowiadać na nie i kontynuować tę serię, jeżeli Wam się podoba. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!